Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Paulina, czyli Mycha z kanału Mycha i Kpop. Dzisiaj mamy przed sobą ATEEZ, spin-off of From The Witness. Powiem tak, nie za wiele wiem o tym albumie. Z tego co wiem, to w tym albumie są jakby remiksy i różne takie radiowe edycje piosenek. Wiem, że na pewno jest HALLAZIA, a HALLAZIA sama w sobie jest mua, cudowna. Także nie przeciągając, zaczynamy. Spin-off. Tak wygląda przód, tak wygląda tył. Tutaj mamy komkę. Komkę. Pokażemy bliżej, damy radę. O, widzicie? Tu mamy wszystkie kredyty. Tak wygląda bok. Cieszę się, że ATEEZ jest na tyle cudownym zespołem, że większość albumów ma właśnie w tym rozmiarze, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ściągnęłam. Tu jest prosta czerń, z tyłu też jest prosta czerń. Nic się za bardzo tutaj nie zmieniło. Otwieramy. I tak, tu jest album. Tu są inne dobrocie. To może odłóżmy na chwilę. Tu mamy płytę, która jest strasznie ciężka. W ogóle to jest strasznie ciężkie, powiem Wam. Nic pod spodem nie ma, bo czasami, wiecie, jako taki dla fanów czasami niektóre zespoły chowają coś pod tym, nie? Co jest kinda creepy, ale no ujdzie w tłoku. Tutaj mamy ATEEZ. Tak? I teraz tak wygląda album i spin-off From The Witness. Z tego co wiem, to ten album jest z 2022, mamy koniec 23, także trochę to minęło już. Czy tu się pokaże? Halo? Uhu. Hop. Jest, ATEEZ. Dobrze. I co? Możemy otworzyć. Czy lubię takie białe ten? Wszyscy wiemy, że nie. Oczywiście powiem tak, już z góry przepraszam za światło, ale ze względów, że idzie zima. Zima już prawie jest. That's sun. That's my son and his name is Sun. Tyle wiem, że to jest Hyeongjun, Yuho i inni. I powiem tak, ja staram się zapamiętać, ale jakby moja pamięć jest wybiórcza.
Ja wiem, jak oni mają na imię, ale no mój mózg nie potrafi sobie tego przyswoić. I ten, ale jeżeli będą w Polsce, a na pewno będą, może w przyszłym roku, tak coś czuję, że w przyszłym roku będą, to z Roxanką, którą znacie doskonale, na pewno pojadę na koncert, bo ona mi nie odpuści i powiedziała, że jadę z nią i ciul. Więc, o, mój bobas. Więc muszę z nią pojechać i warto byłoby chociaż znać ich imiona, prawda? No. Ale ogólnie niedawno wyszła informacja, że będzie MCND w Polsce, także na pewno pojadę na nich, na moje dzieci. Och. Powiedzcie mi, czemu oni dobrze wyglądają w czerwonych włosach? Czerwone włosy mi się kojarzą tylko albo z wiedźmami typu disneyowskimi, albo teraźniejszymi wiedźmami. Oni wyglądają tak dobrze, bo to nie jest taki czerwień jak wiśnia, to jest czerwień taka nie truskawkowa, nie malinowa, taka no ładna ta czerwień jest. Ogólnie też w tle na pewno będziecie słyszeć wiatr, albo i nie, ponieważ mój aparat nagrywający nie jest taki czuły. W każdym razie he looks so cute. Nie, naprawdę to jest bardzo dobry album. Ja bardzo w ogóle lubię remiksy. Wiem, że sama sobie już przerwałam chyba z 10 razy, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Mój kot patrzy cały czas na moją lampę, która skacze, także będzie ciekawie. Mam nadzieję, że to nie pierdzielnie, bo byłoby mi przykro. Roxano, na pewno kiedyś postaram się nauczyć ich imion, bo ich nie ma aż tak dużo. O, mówiłam, HALLAZIA tu jest. Hala, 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 HALLAZIA. Aczkolwiek no teraz największym hitem ich jest Bouncy. Bounce, bounce, bounce. Tak mówi mi, bounce, bounce, bounce. To nie jest to, <laughs> bo to jest Phineasza i Ferba. No mówię, same remiksy tu są, poza Hallazją. Także o. Nie czemu, ale takie zdjęcia są bardzo, bardzo hot. Hot, hot summer, hot, hot, hot summer. Blue Bird. To brzmi jak bardzo smutna piosenka. Przyznam szczerze, nie przygotowałam się do tego unboxingu. Przyznam się to bez bicia. Lubię zdjęcia grupowe, gdzie no są urocze. W ogóle wygląda, jakby oni byli bardzo, bardzo niscy, oni bardzo, bardzo wysocy. Oni są mniej więcej tego samego wzrostu wszyscy, z tego co pamiętam. Także to wygląda niecodziennie, ale ważne, że jest. Tutaj mamy wszelkie kredyty, ATEEZ. Tutaj na końcu mamy też kolejne zdjęcie. To w ogóle wszystkie te kreski, które tu są, one wyglądają, jakby mielibyśmy wszyscy podpisać to wszystko. Na przykład jak mamy różne rzeczy, żeby właśnie podpisać. Tutaj co mamy? O, free card for you. Jakieś. Tutaj mamy naklejki, które widzieliśmy tutaj, bo to jest stąd? Stąd na pewno jest, bo to widziałam przed chwilką. O, widzicie? To jest stąd. To jest dokładnie to samo. I jeżeli się przypatrzycie, to każdy z nich tutaj kolejny ma tu, więc każdy ma tu kawałek siebie, że tak powiem. Ten, tu mamy ATEEZ, HALLAZIA, spin-off, spin-off, spin-off. That's cute. I pióreczko. No i tutaj mamy plakat, to będzie? Wydaje mi się, że to będzie plakacik. Tak, to mamy plakacik. No. Nie lubię, jak mają tak, że zasłania im to buźki. Ale jeszcze przybliżmy. I powolutku. Wyglądają jak książęta, chociaż ten wygląda jakby mamo. Ja mam rzeżuchę do wyhodowania na jutro. Tu princess. Ses. Tu też princeski. Chociaż on wygląda jak ten w czarnym, jak ochroniarz, ale nadal cute. Zmęczona matka. Nie wiem dlaczego, ale zmęczona matka tutaj mi się pojawia. Może przez ten kapelusz. Prawdopodobnie przez ten kapelusz. I ogólnie chciałabym powiedzieć, że to jest zajebiste, bo tutaj mamy... Tak, odłożyłam to trochę dalej. Pierwsze, mamy zajebiste piórko. Nie wiem, czy zobaczycie, o co mi chodzi. Ono jest półtransparentne, ale jest w takim ładnym odcieniu, że orety. Ogólnie przepraszam za moje paznokcie, ale ostatnio ze stresu troszkę zjadam. Mamy też jakiś kod, nie wiem. Zostawmy to, przybliżmy, żeby ładnie wszystko było widać. I moi kochani, mamy trzy karty, co jest dosyć problematyczne, bo ja znam tylko, wiem, jak jeden z nich wygląda, przypominam. Znam mniej więcej imiona, ale no twarze i imię to nie potrafię dopasować. Raz, dwa, trzy.
호랑해.
Ogólnie tak, później napiszę do Roxany, żeby mi napisała, kto jest kim, bo zapomniałam wam powiedzieć na samym początku. Album należy do Rocky. Także to nie są moje albumy, nie są moje karty. Ale wszyscy wiemy, nawet już w opisie filmu, nie filmu, tylko całego kanału mamy, że nieoficjalny sponsor to właśnie Rocky. Czy to jest ta sama osoba? Wydaje mi się, że tak. Ale mogę się mylić. Nie wiem. To jest takie, no wiecie, Hoshi, te sprawy. Ech. I tutaj, tu wiem, kto jest, bo się dowiedziałam wcześniej. That's San. Gdyby nie to, że kocham Roxankę, ta karta byłaby moja. Ale ona też bardzo kocha go. Nium, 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 nium. Słoneczko nasze. I no nie będę złą kuzynką, bo uwielbiam to moje kochane dziecko, zwane również Roxanką. I żeby nie było, Roxana nie jest jakimś dzieckiem. Roxana ma 20... O kurde, bo teraz zaczęłam mówić. Ona ma 24 lata. I to całkiem niedługo. Albo właśnie dziś, albo przed chwilą miała. W zależności kiedy opublikuję ten film. W każdym razie Roxanka ma urodziny 29 listopada. W 1999 się urodziła. Także na ostatni dzwonek w latach 90. się urodziła. Ja się na początku lat 90. urodziłam, ona na końcu. I dlatego się tak świetnie dogadujemy. Moje kochane dzieciątko. Także wszystkiego najlepszego dla Roxanki. Kocham cię, maleńka. Widzimy się niedługo na chlaniu. Oczywiście soczku. <laughs> Dobra, dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!